Dzień dobry, dobry wieczór Państwu. Chciałam teraz spróbować odczytać energię. Co się dzieje z człowiekiem po śmierci? Co się z nami dzieje w momencie śmierci z punktu widzenia człowieka, no, czyli tej naszej duszy, no mówmy człowieka. Wiadomo, każdy z nas stracił kogoś bliskiego, przyjaciół, choroby, wypadki, no nieszczęścia wszędzie pełno, wojny. Także nieraz zastanawialiśmy się, co jest po tej drugiej stronie. Czy sprawdzimy z punktu widzenia człowieka, co się dzieje, kiedy człowiek umiera. Spróbujemy odczytać energię. Co się dzieje z człowiekiem, kiedy umiera? Co się dzieje z człowiekiem po śmierci? Myślę, że mamy to już. Co się dzieje z człowiekiem po śmierci? Czyli śmierć i co dalej? Co się dzieje? Umieramy i co dalej? Co się dzieje z człowiekiem po śmierci? Król kielichów. Myślę, że w momencie śmierci, kiedy zdajemy, muszą to być ogromne emocje, proszę Państwa, ta śmierć. Kiedy dusza zda sobie sprawę, co się dzieje, szarpią ją ogromne, to jest maksymalnie, to jest król kielichów, ja tu widzę ogromne, ogromne emocje, które szarpią tą duszą, która nie wie pewnie, co się dzieje. Sprawdźmy dalej. Koło fortuny, czyli to jest taki, ale czekają nas pozytywne zmiany. To jest taka karta, nie bój się, to będzie dobre, to będzie pozytywne, to jest jakiś, taka karta dobrej przyszłości, czyli po tej drugiej stronie nie masz się czego obawiać. Sprawdźmy dalej, co się dzieje w momencie śmierci, czy jakiś problematyczny, co jest tym problemem w momencie śmierci, kiedy człowiek umrze, co jest, o, to problematyczne, zrywa łańcuchy. Mamy diabła do góry nogami, czyli w momencie śmierci zrywamy łańcuchy ze wszystkimi paskudnymi ludzkimi cechami, z żądzami, z no wszystkim, co złe, co może charakteryzować człowieka. To jest i alkoholizm, i żądza władzy, i no wszystko, wszystko można tu podpisać. Także w momencie śmierci kończymy współpracę z diabłem. Teraz sprawdźmy vocal point, o czym się mówi.
No to jest karta 9 mieczy, to jest właśnie taka karta naszego strachu, takiego lęku przed śmiercią, takiego, o Boże, jak to wygląda. Zresztą widzimy tutaj rysunek tego przerażonego człowieka. No tak to wygląda, no, nasza rzeczywistość. Boimy się tej śmierci. Teraz sprawdźmy, o czym się nie mówi. O, weźmiemy. Hanged Man, czyli wisielec. Po śmierci, kiedy zerwiemy z tymi wszystkimi złymi ludzkimi cechami, jesteśmy pełni emocji. Później ta dusza jest pełna emocji, pewnie nie wie, co się dzieje, ta transformacja. Jesteśmy w jakiś sposób czasowo, jak to powiedzieć, zawieszeni. Wisielec, on czasowo wisi, zastanawia się, podejmuje decyzję. To jest taka karta chwilowego przestoju, takiego nie spiesz się i też karta właśnie transformacji, czyli podlegamy jakiejś transformacji. Po drugiej stronie czeka nas transformacja. Spójrzmy teraz, przeszłość, która nie służy. To jest 8 różdżek. To jest taka karta PR-u, czyli ja tu widzę bardziej taką informację, proszę Państwa, takie, każda religia ma inne teorie na temat śmierci, mamy setki sekt, książek, czyli naokoło nas jest dużo informacji, ale też no nie zawsze pewnie prawdziwych. Sprawdźmy. I tak nie wiemy, w co wierzyć tak naprawdę. Next, next. Co się dzieje z człowiekiem po śmierci? Aha, jak już jesteśmy po tej transformacji, jest jakiś etap planowania. Widzimy tu tego człowieka, jakieś planowanie. I to jest planowanie na naszą przyszłość. <laughs> Jakby to nie brzmiało. Widzimy rysunek. Widzę to jak jakieś plany na reinkarnację. No, proszę zobaczyć tą ziemię. No, pani Zosia była w Rumunii, to teraz może Argentyna?
Teraz sprawdźmy feelings. Jak się czuję w momencie Page of. To jest paź mieczy, czyli to są jakieś nowe pomysły, nowe jakaś... Podlegamy transformacji, ale czegoś też się dowiadujemy, uczymy się czegoś, proszę Państwa. I to jest też karta takiej mentalnej energii. Dowiadujemy się czegoś, nowe pomysły, ale klirowne, tak jakby tu mamy zaplanowane następną, mi to tak wygląda, jakby to była reinkarnacja, bo mamy plany i potem dostajemy klirowną, czyli jasną informację, co nas czeka. Przygotowywani jesteśmy mentalnie do tej zmiany. Sprawdźmy dalej. Wpływy z zewnątrz. Co się dzieje z człowiekiem po śmierci? Rycerz kielichów do góry nogami. Powiem tak, nie bardzo chyba chcemy opuszczać tą drugą stronę. Myślę, że tam jest tak fajnie, że nie bardzo chcemy akceptować propozycje, które dostajemy. Czas już w drogę. Sprawdźmy dalej. Nadzieje i troski człowieka po, mówmy człowieka, po śmierci. As mieczy na dół. Mamy czas, czyli tak, dostajemy informację jakąś, mamy tu cykl działania. Najpierw jest planowanie, najpierw wisimy, najpierw jesteśmy, o może tak, emocjonalnie jesteśmy, gotują się w nas emocje. Potem mamy jakąś transformację. Kiedy przejdziemy transformację, robione są plany, jakieś założenia, gdzie mamy być reinkarnowani. Dowiadujemy się, mamy jasno wytłumaczone, dlaczego tak, a nie inaczej. Oczywiście nie chcemy iść, nie chcemy, nie wiem, doświadczać, może źle przeżyliśmy poprzednie życie i nie chcemy wracać, nie chcemy doświadczać jakiegoś cierpienia, ale także tutaj mamy też taką kartę właśnie takiego przemyślenia, bo gdyby to była prosto, to okej, zgadzamy się, tak jest, idziemy, akceptujemy, nie, jesteśmy przeciwko, musimy się zastanowić, musimy podjąć decyzję, potrzebujemy czasu, musimy, nie bardzo chcemy. I sprawdźmy teraz final outcome. Co się dzieje z człowiekiem po śmierci? To jest karta 8 mieczy, takiego ograniczenia. Ale sami chcemy być ograniczeni. To jest taka karta... Sprawdźmy, może jeszcze dołóżmy tu dwie. W końcu akceptujemy, zgadzamy się na propozycję, czy którąś z propozycji, na ten ciąg przyczynowo-skutkowy. Zgadzamy się na to i 6 kielichów. 6 kielichów to jest taka karta odrzucenia przyszłości, przeszłości, czyli takiego zapomnienia, takiego... Kiedy akceptujemy nowy etap, zapominamy zupełnie o przeszłości. Zostajemy ograniczeni, nie będziemy pamiętać przeszłości, proszę Państwa. To są te ograniczenia. Bardzo ciekawe. Mam nadzieję, że da to Państwu trochę do myślenia. Dziękuję Państwu i do zobaczenia.